Siema widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w jakiegoś parkoura. Dobra, nie wiem, to muszę szukać. O, S, O, B, <laughs> XD. Dobra, które przechodzimy, które przechodzimy, które przechodzimy, które przechodzimy. Oto, bawełna. No więc jak chcecie... Czemu ja to ciągle mówię? No możecie mnie dodać znaj. O, co to jest? Etap pierwszy. Peciki. Dobra, lecimy z tym koksiem, koksiem. Czemu? Aha, co się odwaliło? Czekaj, muszę zginąć. No, trochę lepiej. No więc, w tamtym odcinku jak przechodziłam jakieś byle jakie... No nie, byle jakie oby, to mówiłam chyba, że będę mogła jeszcze nagrywać takie coś. No i teraz nagrywam, ludzie. <laughs> Znika? Tu tego to nie znika, szkoda. Dobra, więc wchodzimy. Mi się wydaje, że to będzie znikało. Nie znika. Więc mogę sobie... O nie, to jednak znika. Dobra, więc widzowie, jak chcecie jeszcze raz więcej takich odcinków, to dajcie subika, po jeszcze 5 subów do 200. O Jezu, będę sobie to przypominała. Dobra, więc przechodzimy to. To jest bardzo łatwe. No ej, se obbe, nie? O, teraz to robimy tak. Opa, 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 opa. No nie, to za gówno. O, przeszło mi to. Dobra, to jest. To też jest. Jest. Jak to? A, no to działa. Ajajaj, wiedziałam, myślałam, że coś na prosto, ale jednak się pomyliło. Dobra, idziemy, idziemy. Hopa. Hopa, ktoś napisał coś na czacie. No, no, one. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, więc przechodzimy to. O Jezu, tam jakaś babka spadła. No to jest bardzo łatwe, tylko trzeba skakać. Dobra, idziemy to. Myślałam, że ja ginę. Dobra. Ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję. Powtarzam, boję się. Dobra, idziemy to. Etap 11? A ile to jest etapów? No chyba dużo. Dobra, idziemy tu. Tu. Tu, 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 tu. Dobra, idziemy. Mam takie pytanko. Jak coś napiszecie w kom, ja mam, zanim skończę ten odcinek, jak chcę, nie, ja chcę różową. Zanim napiszecie coś kom, to proszę napiszcie, czy jestem kogoś fanką, ok? Czemu on zjechała niebieską? Dobra, nieważne. Więc idziemy, idziemy, idziemy. Opa, dobra.
I więc teraz będę tu przechodziła. Ajajajaj, nie, no spadłam. Która to jest śmierć? Aha, no i liczcie mi śmierci. To zgadnie, ten wygrywa. Ten wygrywa serduszko, ok? Ale nie ma oszukiwania. Czyli jak na przykład zgabiania od innych, że patrzysz się i daje komuś serduszko, no to nie możesz odgapiać, tylko musisz sam to powiedzieć. Nie wiem, jak to zrobić. Dobra, więc przechodzimy, przechodzimy. Ajajaj. Dobra, więc idziemy. Ojej, znikaj! Czuję się jak mali typony. Jedzą opony, a gdy się zmęczą, żygają tęczą. Dobra, idziemy, idziemy. Ajajaj, prawie spadłam. Dobra, idziemy. Dobra, przeszłam, ale łatwe, totalnie. Takie ace'y oby, normalnie ace'y, no. Co jest? To jest sam początek. Aha, dobra. Nawet idziemy. Patrz, jaki tłum za mną idzie. Szły dwie osoby za mną, dobra, nieważne. La, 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 la. La. <laughs> Sekis. To znaczy sekis. What the hell? Dobra, więc idziemy. Tutaj. Oni tu już przeszli, zazdro. Dobra, więc przechodzimy tu. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ale przechodzimy i tak. Dobra, więc nie wiem, jak to przejść. Kurka wodna. O, dobra, już wiem. Ta, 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 ta. A ten, jak miałam mówić do... No to dajcie mi tego subika, proszę, bo jeszcze 5 mi brakuje, a jak to obejrzycie, to będzie paręnaście subów. Na pewno się mylę, bo ja takie słabe odcinki nagrywam, że normalnie gówno ja to. Oj, to musiałam sprawdzić, która godzina. Dobra, więc idziemy, idziemy. Ale też będą z tego dwie części, nie? Więc sorka. Jak dojdziemy do 40, no to będzie następny ten odcinek, część druga. A no, ale lecę z tym, lecę jakoś. Tylko nadzieję, żeby to się szybko... O kurde! Mam nadzieję, żeby to się szybko nie skończyło, nie? Amadela, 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 amadela. O nie, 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 nie! Nie! Czemu ja się zatrzymywałam? Na takiej łatwej przeszkodzie zginęłam. Dobra, nieważne. Ktoś tam pisze ciągle na tym czacie. No nie, tego się nie da przejść. A to jak nie będę skakała, nie? Bo tak samo się stanie. Hopa, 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 hopa.
Ta Hania to pick me girl, ta Hania to pick me boss. Samochropowaty głos w komentarzach piszą naj. Nie, spadłam! Kurka wodna! Po raz 18. Pamiętacie, mieliście liczyć, ile razy ginęłam. Jak ja sobie obejrzę, to ja sobie policzę. No i ja będę wiedziała. Jest tu 9, no i co? Napiszę ci mu. Dobra, więc lecimy stąd. Szybko, szybko przechodzimy parkurka. No więc, o nie, widzowie, no który to śmierć, bo ja normalnie nie wiem. Dobra, więc tu musimy przejść. 35. O nie, to są te takie... Ciekawe, czy się da zrobić 360. Ale chyba tak. O nie, która to śmierć? Na tym pasku. Jak będzie więcej niż 10, to ja nie wiem, jestem jakimś nobem w tę grę. Proszę, 360 da się zrobić? Da się. Trzeba tutaj. Co mi obchodzi ten tęczowy typ? No nie, nie da się. Ale no nie. Jak to się nie da zrobić 360? No nie gadaj, że się nie da zrobić 360. Spadaj. Nie mam robuxów. U kurka, bo strzelałam. No nie da się zrobić 360 tutaj. O! A, idę stąd. No nie! No kurka, bo mam tyle, że to. Jak to? To. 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 I teraz to. Tak? I jeszcze jeden. Strzelam zielony. Jej, zielony! Co za gówno. Czemu 38 musi być taki trudny? Znaczy 37. Dobra, jestem. No łatwo nawet to było. Nie wiedziałam o tym. Green, nie brakuje mi sił. Ty, dobra, to przechodzę. Green, nie brakuje sił. Jestem zielony, może to nie fakt.
Napiszę im XD. XD. C I C A X D C. To tam, to tam. Na pewno będą jakieś hejty. Wiem. Bo wy mnie mówicie, że jestem kidem. Ale ja się już tego nie czepiam. Ja to mam gdzieś. Ale kid. Kid to znaczy dziecko. Ludzie, ogarnijcie się. Dzięki, że jesteście... Dzięki, że piszecie, że jestem dzieckiem. Naprawdę. Cieszę się z tego, że jestem dzieckiem. No ale tak to no... Nie chcę, żebyście mnie tak nazywali. To nie jest miłe. Ja nie jestem dzieckiem. Ja jestem dziewięciolatką. Dobra, nieważne już. Przeszłam. Co to jest? A mogę to dotknąć? Ale fajne. Tunga, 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 tunga. Więc na tym miejscu będziemy kończyć. Co tu się dzieje? A po co to jest? No więc. No nie, no nie da się. P, A, P, A. Pa, pa, widzowie kochani.